Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto już finalnie wybieg jest skończony. Kurwa, ostrożnie ma. Wybieg jest skończony. Samce już, parę samców już tam jest zakwaterowanych, o. Trawka coś tam posiana. Coś tam schodzi, coś tam nie schodzi, więc już, już gady nie wariują. No i co? Trzeba teraz oddzielić wszystkie samce, jakie są, podawać na wybieg i już mają nowy domek. Że tak powiem. Już mają nowy domek. Hmm. Ten pan idzie na sprzedaż, biały na sprzedaż, ten czarny belg na sprzedaż. Cicho! Już mi tu szczekał. Więc tamten czarny mały na sprzedaż, też jeszcze jeden jest taki sam stanie i ten szary i ten tamten krasy. Wtedy o, się będą ładować pierony, o, już się ścigają. Się mu grać chce. <laughs> Buzerantowi. Cicho bądź! Tu porobiłem takie te łapki, o, folia zbrojona. Takimi łapkami, więc powinno to wytrzymać. Gdzie tam niegdzie podwiewa wiatr, ale to tam już tam to mały szczegół jest. Jeszcze by można było ją napiąć, ale już nie mam bo z czym. Co się drzesz? No, jeszcze by tylko... Jak się kurwa nastraszyłem, jebany. Jeszcze tu tylko jakąś kłódkę dorobić. Tu o, w zamknięciu, żeby to się gdzieś nie, nie chciało otworzyć. Będzie luksus. I będzie luksus. I będzie luksus. Teraz tylko zrobić tu jeszcze kiedyś ogrodzenie jeszcze tu będę robił. Parę słupków i gdzieś dotąd do złą nogę. No i powinno być git. No, no to w dzisiejszym materiale to tyle było. Stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i co? No i tyle, no. Cześć.